Rozmowa poranka.
Dziś przenosimy się do Jastrzębia Zdroju, miasta, w którym tak wiele inwestycyjnie się dzieje, że myślę sobie, iż za jakiś czas żal będzie z niego na wakacje wyjeżdżać, bo tyle będzie oferowało różnego rodzaju atrakcji. Tymczasem jednak na razie mamy tylko w nazwie Zdrój i te inwestycje, które są przed nami, a o których będzie dzisiaj opowiadał prezydent Jastrzębia Zdroju, pan Michał Urgoł. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, co poza nazwą Zdrój zostało ze Zdroju w Jastrzębiu?
Została część zdrojowa, jest park zdrojowy, jest dom zdrojowy, mamy budynki, które są odnawiane i pięknieje nam ta dzielnica, więc zapraszamy wszystkich mieszkańców. Owszem, solanek już nie ma, ale jest inhalatorium, można przyjechać, odpocząć, zrelaksować się i miło, i miło spędzić wakacyjny nie tylko weekend, ale też czas i nie tylko dla naszych mieszkańców, ale zapraszamy mieszkańców całego regionu.
Pooddychać. Zwłaszcza, że za czas jakiś, nie chcę tutaj dokładnej daty podawać, bo trudno nam powiedzieć, kiedy się to wydarzy, ale za czas jakiś e, przywrócone będzie połączenie kolejowe z tą miejscowością, a to ważna wiadomość.
Tak, kolej do Jastrzębia Zdroju do lat dziewięćdziesiątych dojeżdżała. Od tego czasu no, próbujemy przywrócić to połączenie.
Co się stało, że przestała dojeżdżać?
No, z jedną decyzją yy, myślę, że na szczytach władzy zlikwidowano kolej. Yy, argumenty były różne, między innymi szkody górnicze. Yy, Dwa, może małe napełnienia tych pociągów, no ale też nie był tabor modernizowany, więc może stąd nie było takiego obłożenia.
Mhm.
Dziś yy, mieszkańcy Polski w ogóle i Śląska yy, chcą tej kolei. My w tej chwili przygotowujemy się do strategii, do napisania nowej strategii rozwoju miasta i pracujemy z różnymi grupami ludzi, pytamy ich o to, co miałoby się w tej strategii znaleźć. I proszę sobie wyobrazić młodzież, czyli to pokolenie licealistów na pierwszym miejscu postawiło kolej. Panowie, no właśnie, zosta- dos- nie chcą uciekać, chcą właśnie zostać w Jastrzębiu, żeby mogli dojechać do pracy, czy do szkoły, czy na uczelnię wyższą do Katowic i wrócić, a nie wynajmować mieszkania w Katowicach.
Ciekawe, gdzie chcą tą koleją dojeżdżać. Gdzie im tak zależy, żeby uciekać z tego pięknego Jastrzębia? Czyli do Katowic. Ale mogą też przejechać i na przykład na weekend pojechać dalej, jeśli te linie powstaną, czyli czy właściwie zostaną reaktywowane, czyli co, Pawłowice, Żory?
Tak, no w zeszły piątek podpisaliśmy taki list intencyjny z prezydentem miasta Żory Waldemarem Sochą i z panią wójt Jasią Śmieja o tym, aby przyspieszyć pracę nad powrotem tej kolei. Projekt budowy Kolei Plus istnieje. On, jestem też po szeregu spotkań w Urzędzie Marszałkowskim. Ostatnio odbyło się takie bardzo ważne w mojej ocenie spotkanie z dyrektorem Departamentu Transportu Publicznego i tam wynika jasno, że prace projektowe trwają i I jest na szansa, że, że ta kolej powstanie. No,
C P K zdaje się, że gwarantuje to, ale dopiero w trzydziestym piątym roku, tak?
owszem, natomiast C P K porusza się zupełnie innym śladem i to też jest oczywiście bardzo ważne dla nas, dla mieszkańców Jastrzębia-Zdroju, aby ta kolej C P K powstała.
Mhm.
Natomiast ona, plan był pierwotnie taki, aby po tej infrastrukturze C P K puścić tą kolej podmiejską, no ale to nam zamyka kierunek bez, czy Beskidów, czy, czy Pszczyny, czy, czy w ogóle tam stronę Pawłowic i Żor. A chcielibyśmy właśnie, żeby też po tej infrastrukturze Kolei Plus móc zrobić taki, taką kolej podmiejską łączącą właśnie miasto Pawł-, gminę Pawłowice, miasto Żory, a w przyszłości Rybnik i Wodzisław. I to jest realne, bo ta infrastruktura istnieje. Trzeba po prostu nad tym pracować i my to właśnie robimy.
Tak troszeczkę walczyć też, prawda? Bo nie obywa się bez pewnych zgrzytów.
Ja może bym tego walką nie nazwał, tylko nazwałbym to pracą u podstaw. No, trzeba po prostu chodzić, pukać, rozmawiać. Ten dialog jest szalenie ważny i pokazanie właśnie tego naszego wspólnego stanowiska, że to przecież jest dla wszystkich e, mieszkańców regionu ważne i cenne, aby, aby też mieszkańcy z Katowic mogli przyjechać do, do tych miast.
Ja na początku powiedziałam, że nie będę mówiła o datach, ale mam nadzieję, że w sercu pana prezydenta jakaś data się kreuje, przynajmniej pragnienie. Takie, ale realne, proszę powiedzieć, jakie są szanse, żeby w którym roku, ile ta młodzież będzie miała dzisiaj lat, żeby to nie byli staruszkowie, nie? Kiedy wyruszą już do tych Katowic.
No może rzeczywiście, żeby to urealnić i powiedzieć, jak, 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 jak wyglądają daty według projektantów, to dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok miał być tym rokiem, kiedy Kolej Plus miała już do miasta Jastrzębie powrócić. Natomiast są pewne problemy z, na jednym z odcinków. Wiem, że ta data jest mało realna, ale tak optymistycznie myślę trzydziesty pierwszy rok, że pojedziemy już tym pociągiem.
No to już zupełnie niedaleko. Pełnoletni się staną ci, którzy dzisiaj mają na przykład piętnaście czy szesnaście lat i będą mogli prawo jazdy kupić, ale i tak koleją się będzie bardziej opłacało.
Ale mają perspektywę, pani redaktor, mają perspektywę, więc to też jest jakaś zachęta, żeby jednak myśleć o tym, żeby nie wyjeżdżać z miasta Jastrzębie-Zdroju, żeby jednak mieszkać, a na spotkaniach z maturzystami, a spotkałem się ze wszystkimi w, zeszły, w zeszłym roku szkolnym, yy, pytaliśmy maturzystów, co może yy, miasto zrobić dla was, żebyście chcieli zostać w mieście Jastrzębiu-Zdroju i będziemy realizować po kolei te, te postulaty, które oni nam zgłaszali.
Mają, no to może do tego dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku uda się jeszcze kilka innych inwestycji poczynić, tak żeby nie tylko mieszkańcy byli zadowoleni, ale też ci, którzy odwiedzają Jastrzębie-Zdrój. Ja tak sobie patrzę, że udało się pozyskać dwanaście milionów złotych z Unii Europejskiej na przebudowę i rewitalizację stawów.
No wydawałoby się staw, no co tam staw, ale jeżeli jest to miejsce, gdzie chętnie wypoczywają mieszkańcy, to ważne, żeby było na przykład gdzie usiąść, tak?
Tak, to jest y, ważna część miasta. Tam y, rzeczywiście są takie dzikie stawy, takie zalewisko. Całkowity koszt inwestycji to jest ponad dwanaście i pół miliona złotych, z czego po stronie miasta jest y, niespełna siedemset tysięcy, więc to nie obciąża budżetu miasta, a założeniem jest stworzenie nowoczesnej, zielonej przestrzeni rekreacyjnej wokół stawów. To jest, mieszczą one się przy ulicy Wodzisławskiej. No i co, cóż, zostaną wykonane drewniane nabrzeża, ścieżki spacerowe, takie promenady widokowe, tarasy spacerowe, ławki, leżaki, toalety, więc to wszystko dla tych, którzy i aktywnie, i mniej aktywnie, dla wędkarzy również.
Czyli ci, co dzisiaj na kocyku nad stawem, za niebawem będą mogli na ławeczce sobie usiąść w bardzo kulturalnych warunkach i patrzeć i upajać się na przykład kaczkami, które mam nadzieję, że nad tym stawem też sobie krążą. Ale o tym, czy tak jest, dowiemy się za chwilę. Pan Michał Urgoł, prezydent Jastrzębia-Zdroju, jest z nami. Ponieważ wakacje mamy, to tak wakacyjnie, panie prezydencie, w dalszej części naszej rozmowy. Rozgwieżdżone niebo nad Jastrzębiem Zdrojem woli pan oglądać nad stawem, który będzie zrewitalizowany, z ławki czy z kocyka?
Kocyk.
Kocyk, kocyk jednak, tak?
Kocyk lepszy.
To jeszcze zapytam pana o filmy. Supermana pan już widział?
Jeszcze nie, ale mam nadzieję, że synowie mnie wyciągną, są wakacje, więc y, oni chętnie ciągną rodziców do, na różne właśnie ciekawe filmy i mam, mam nadzieję, że w najbliższy weekend się to uda.
No, no, ofertę macie tam w waszym kinie bardzo, bardzo bogatą z tego, co widzę. Przeglądam teraz repertuar kina Centrum. W strategicznym miejscu położone kino.
Kino położone w strategicznym miejscu i dobrze, że pani dyrektor zahaczyła o ten temat, bo chcemy kupić. Chcemy kupić budynek, w którym mieści się Kinocentrum, ale nie tylko, bo siedziba Miejskiego Ośrodka Kultury w całości. Yy, mamy już yy, wolę spółki Silesia, do której należy ten budynek.
A po co państwu ten budynek?
Mamy,
Bo tam się w nim nic nie zmieni. Dalej będzie Miejski Ośrodek Kultury i dalej będzie kino, więc po co miastu budynek?
yy, no, miasto korzysta z tego budynku od dziesięcioleci, płacąc co miesiąc czynsz za ten budynek, a nie może...
A, czyli gdybyście to zrobili państwo z dziesięciolecia temu, to byście dużo zaoszczędzili.
No myślę, że trzy razy już mogliśmy ten budynek kupić, natomiast też nie możemy inwestować w obcy środek trwały, tak jeżeli uda nam się kupić, a marszałek już wydał zgodę, to chcemy go oczywiście wyremontować.
Mhm.
Udało się również kupić działkę za Kinem Centrum, więc gdyby te dwie rzeczy spiąć razem, to myślę, że może powstać nowoczesny, pasywny obiekt, nie tylko dla Miejskiego Ośrodka Kultury, ale również dla biblioteki i być miasto właścicielem i mieć władczość nad tym, co się tam dzieje.
A ta ulica Pszczyńska, którą będziecie Państwo przebudowywać, to daleko od tego budynku, blisko? Chodzi mi o to, czy po przebudowaniu będziemy szli piękną ulicą wprost do waszego budynku?
Ulica Pszczyńska akurat jest na obrzeżach miasta. Jest to ulica, którą się wjeżdża od strony Pszczyny Pawłowic do miasta i tam od...
Mhm. A mimo to miasto zabiega, tak? O jej przebudowę. Dbacie nie tylko o centrum, o to, żeby było w środku posprzątany, to się mówi rynek, ale żeby całe miasto było piękne.
No tak, jest. Tak, panie, dbamy, dbamy oczywiście o całe miasto. Tu udało się pozyskać środki z funduszu ministra z rezerwy i na, tą, na ten kontrakt przypada prawie dziewięćset milionów złotych, więc ponad dwustumetrowy odcinek zostanie wykonany łącznie z chodnikami, z poziomem, oznakowaniem tych, tej drogi. Jest to rzecz, dalszy etap modernizacji ulicy Pszczyńskiej po prostu.
Gdyby ktoś chciał w okolicy ulicy Pszczyńskiej, która jest na obrzeżu Jastrzębia, pozostawić samochód i dalej do centrum pojechać już komunikacją miejską, bo to się w Jastrzębiu opłaca, bo komunikacja w państwa mieście jest bezpłatna.
Komunikacja w mieście jest bezpłatna i coraz obserwujemy coraz większą ilość pasażerów. No, na stale również poprawiamy jakość tej komunikacji. Teraz udało się pozyskać prawie czterdzieści milionów na zakup nowych autobusów i będzie w, po mieście Jastrzębiu do półtora roku jeździło dziesięć nowych elektrycznych autobusów zakupionych ze środków Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, co również poprawi jakość tej komunikacji.
A wracając do Pszczyńskiej i pozostawienia samochodu, to w tym rejonie będą nowe centra przesiadkowe, czy jedno z tych centr, czy też jak ta sieć będzie wyglądała, bo nad tym państwo też teraz pracują.
Tak, to znaczy nad tym już się pracuje od jakiegoś czasu. Miasto złożyło wniosek do takiego programu Feniks na budowę ośmiu nowoczesnych węzłów przesiadkowych i mamy już informację, że dostaniemy te środki. Dokładnie czterdzieści dwa miliony złotych z dofinansowania na realizację tego projektu, a całkowity koszt tej inwestycji to jest sześćdziesiąt trzy miliony, prawie pięćset tysięcy złotych. Te węzły przesiadkowe powstaną zarówno w centrum, jak i na obrzeżach miasta. Zmodernizujemy i rozbudujemy również inteligentny system transportu, który usprawni ruch i ułatwi codzienne przemieszczanie się. Chodzi w skrócie o sygnalizację świetlną. Powstaną nowe miejsca parkingowe przy tych miejscach. To są takie mikrocentra przesiadkowe, gdzie będzie można pozostawić czy samochód, czy rower i komunikacją miejską dojechać do centrum. Ale też zadbamy o pieszych i rowerzystów. Powstaną nowe ciągi pieszo-rowerowe, zwłaszcza wzdłuż ulicy Powstańców. To jest od ulicy Gagarina ponad czterokilometrowy odcinek do granicy z Żorami, na który mieszkańcy naprawdę już długo czekają, a sam ten odcinek, wartość robót jest około dwudziestu milionów złotych.
Ja się tylko zastanawiam, bo zanim weszliśmy do studia, to ja pana prezydenta przepytałam, jak to jest z dojazdem do centrum. No samochodem pan prezydent mi powiedział, że jakieś dziesięć minut. Czy w centrum jest problem z miejscami parkingowymi? Na to pytanie mi pan odpowiedział wtedy, że nie ma problemu. To czemu mieszkańcy decydują się przesiadać i jednak jechać do centrum autobusem? To ze względu na tę tanią komunikację?
Komunikacja jest bezpłatna dla mieszkańców Jastrzębia-Zdroju.
Znaczy tanią, no właśnie, bezpłatną, tak.
Natomiast nie tylko, no, mówimy o dzieciach, o młodzieży, nie wszyscy posiadają czy samochód, czy prawo jazdy, ale mówimy również o seniorach, którzy chętniej wybierają taką formę poruszania się po mieście, no choćby ze względu na ekonomię, bo jeżeli mamy bezpłatne bilety, nie musimy szukać miejsca parkingowego i, i ta komunikacja jest ogólnodostępna i miasto będzie tak skomunikowane, aby, aby te centra przesiadkowe um, ułatwiały tą podróż, to chcemy w ten sposób też zachęcić do korzystania z tej komunikacji.
Mhm. Wychodzi mi na to, że gdybyśmy tak rozmawiali za cztery pięć lat, kiedy już te wszystkie inwestycje będą wykonane, a repertuar w kinie Centrum był ten sam, to pewnego razu w Paryżu, taki film teraz też państwo tam grają, oglądalibyśmy sobie w kinie, <laughs> natomiast wakacje zdecydowanie w Jastrzębiu Zdroju z tyloma udogodnieniami i z tak upiększonym miastem, a być może jeszcze coś w tej zdrojowej części powstanie takiego, że e, i zdrowie sobie przywrócimy, no to przyznacie państwo sami, po co z Jastrzębia wyjeżdżać?
Zapraszamy, żeby przyjechać do Jastrzębia.
No chyba że tak jak pan prezydent Michał Urgoł na rozmowę do Radia eM, to jak najbardziej chętnie będziemy gościć kolejne osoby. Dziękuję bardzo.
Panie redaktor, czy ja mogę jeszcze zaprosić mieszkańców okolic na nasze wydarzenia kulturalne?
O właśnie, oczywiście, tak.
siódmego września organizujemy Przystanek P R L. Zapraszamy wszystkich mieszkańców regionu. Przeniesiemy się w czasie do czasów P R L-u. Impreza pod Kinem Centrum, a trzynastego września w Łaźni Moszczenica Carbonalia. Ponad stu artystów, w tym O S T R, Viki Gabor i Kasia Moś. Naprawdę będzie się dużo działo. Serdecznie zapraszamy.
Ja również w ślad za panem prezydentem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio eM sto siedem i sześć F M.